Witam Was na kanale Kwasogranie. Kolejny odcinek, kolejny sezon, kolejna przygoda z L K S-em Łódź. Wybieramy się na turniej przedsezonowy. Zobaczymy, kogo tutaj e, możemy wybrać za potencjalnych rywali. Mhm. No dobra, niech będzie turniej z e, największą nagrodą. dwa miliony sto Francja. Niech i tak będzie. I od razu przejdziemy do sprawdzenia zawodników, których mamy dostępnych. Tutaj widzę, że się nic nie, nie zmieniło. Ok, dobra. Zobaczymy w takim razie tylko zawodników wystawionych na listę transferową za chwilkę. Ok, zatrzymujemy. Dobra. I teraz tak. Trening. Dodajmy sobie zawodników do treningu. Oczywiście Mazur. Skrzydłowi. Niech będzie Kamiński, niech on się tutaj środkowi obrońcy. Niech to będzie Sobociński. Niech ze środkowych obrońców będzie drugi Wiśniewski. I oczywiście nasz bramkarz. Od razu zaczynamy od treningu. No i teraz, jak mówiłem, spróbujemy podpatrzeć, kogo kluby wystawiły na listę transferową. Może już jacyś zawodnicy się pojawili, których będziemy mogli kupić. Popatrzymy na bramkarzy, przejdziemy szybko, aczkolwiek tak mówię, nie, nie szukam, nie jestem jakoś mega zainteresowany, ale może akurat ktoś się trafi albo będzie jakaś super oferta za naszego bramkarza. Różne rzeczy się zdarzają, dlatego szybko przelecimy sobie przez bramkarzy. A tamtego nas nie stać na pewno. Ok, mamy obrońców, lewy obrońca, prawy obrońca, środek. Takimi graczami jesteśmy zainteresowani na ten moment. No, ten wygląda ciekawie, ale pewnie pensja nas troszkę by przypiła do muru. Arkadiusz Reca. Ile on ma tam pensji? Też zarabia sporo. Marciniak. Ostoja Arki Gdynia. Na razie odpada. Zobaczymy, jak tutaj pomocnicy. Cały czas ten Pompenko jest wystawiony. Nie wiem czemu. Jak go kiedyś pamiętacie, nie, chyba w pierwszym sezonie chciałem kupić, to chyba nie chciał przejść. Tak jakoś to było. Na ten moment nikt chyba, kto mógłby do nas przejść. Dodamy sobie go do listy życzeń. Może udałoby się za mniejszą kwotę sprowadzić tego piłkarza. No i oczywiście, no to jest już trzeci sezon, podniesiemy wynagrodzenia do sześciu tysięcy, żeby jacyś zawodnicy z wyższym potencjałem przyszli do L K S-u Łódź. Myślę, że na ten moment klub stać na takie posunięcie. Myślę, że z Barcelony raczej nikt nie przyjdzie. No, też mamy młodszego zawodnika, niż trzydzieści trzy lata. Pensja troszkę za wysoka. No dobra, na ten moment jeden zawodnik. Jeszcze zobaczymy wolnych zawodników. Czy jest ktoś ciekawy? Przejdziemy napastnicy.
Okej. Pomocnicy. Środkowy, ofensywny. No i bramka. Ok. No dobra. Wyślemy naszych nowych scoutów. Zobaczymy tak. Tutaj szkocka liga, czy kogoś znaleźli, kto by się przydał do naszego zespołu. No, Klimala był takim, ale pensja jest zabójcza dla nas. Ten Henderson też wygląda ciekawie. Tutaj może by się udało pozyskać go. Dodamy go do listy transferowej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ten Mackenzie. Mackenzie. Dodamy go do listy życzeń. I obrona. Cały czas ten Hernandez się odbiór się tutaj czternaście, no dużo, dużo, dużo. Zmienimy sobie, przeniesiemy go do, niech wróci tutaj do Ligi Angielskiej. A tutaj zobaczymy, czy udało mu się kogoś złapać fajnego. Już patrzymy. March. Cały czas ten Adriel Lopez chodzi mi po głowie. Mała pensja, mało kosztuje. Jak nie wiem, go sprawdził. Jest Murillo z Bragi. O kurczę, to ciekawy nabytek. Niech go obserwuję. Jestem ciekaw, ile by kosztował. Jest Rafa z Benfiki, ale on to pensję będzie miał zabójczą. Ten March, dobra.
I teraz jeszcze zobaczymy. To też ciekawy zawodnik. Niech obserwuję go. Dobra, na ten moment tyle. I cały czas a zobaczymy na dowolna pozycja. Tak, tutaj cały czas dowolna pozycja. I teraz wystawimy zawodników na listę transferową. Może najpierw pozyskamy, a potem wystawimy. Tak będzie lepiej. Tak będzie lepiej. Ale ja jeszcze zobaczę sobie, podejrzymy na listę piłkarzy, których gdzieś tam cały czas mamy. Jest ten Solik, jest ten tu Makowski, Papenko, Herbert, trzydzieści lat. No, spróbujemy kupić tego zawodnika. Wymiana piłkarzy za napastnika, nie za pomocnika, za Gamesa. Pomoc, środkowy pomocnik. Obrońcy. No to teraz. Boczni obrońcy. Chyba musimy zaoferować kwotę za niego.
I damy procent od sprzedaży, niech będzie piętnaście. Dobra. Napastnik jest jeden. Prawy, nie wiem, kurczę, jest drogi strasznie. Dobra, czyli zobaczymy, jaką będzie chciał pensję. I górna granica sześć tysięcy. Uczciwa propozycja, super. Napastnik już jest. I teraz tak. Sprawdzę jeszcze, czy jesteśmy w stanie pozyskać tego pomocnika, na którego czatuję cały czas. Lopeza. O proszę. Wymiana piłkarzy. Pomocnicy. Skrzydłowi. Zobaczmy. Skrzydłowi. Poświęćmy wróbla. Dobra. Super. Dwa sezony i udało nam się go pozyskać. Mam nadzieję, że to będzie fajny, fajny zakup, dobra cena. Inflacyjne występy mu damy. Ważne. No dobra, nie ważne. Mam mało pensji, więc może trzy lata spoko.
Akceptuj. I damy mu tysiąc pięćset. Niech będzie tysiąc pięćset, spoko. Jeżeli już mamy takiego zawodnika, zobaczymy, jak to wygląda dalej. Globalna sieć. Tu jeszcze nikogo na pewno nie zdążył wyszukać. Zobaczymy, czy uda nam się sprowadzić tego Mackenzie. Kurczę, mil sto. Zabrałby nam cały budżet. Dobra, na razie się powstrzymam. I, i zapraszam Was na pierwszy mecz. Na pierwszy mecz będą nowe nabytki do przetestowania. Wolsztyński, Zagra Dominguez, coś tutaj jest, Wiśniewski, Sobociński, Kamiński, Klimczak, no i oczywiście Wolski. Dobra, zobaczymy, jak to będzie śmigało. Pewnie wejdzie potem Sajdak albo wejdzie. No zobaczymy, Trąbka wrócił z wypożyczenia, wrócił. No dobra, zobaczymy, jak to będzie śmigało. Zapraszam Was na mecz z francuską drużyną.
Pierwszy sparing zakończony, remis z drużyną francuską. Cieszy e, postawę Ł K S Łódź. Przeważaliśmy w całym meczu, niestety nie postawiliśmy, nie postawiliśmy tej kropki nad i. Dziękuję wszystkim dzisiejszym widzom za odcinek. Subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym odcinku Kwasogrania. Pozdrawiam, cześć!